Chodźcie, zrobimy sobie hasselbacki z parmezanem. Do garnka wrzucamy umyte i wyczyszczone ziemniaki, zalewamy wodą, dodajemy lodu. Mi trochę brakło, więc wrzuciłem takie kostki do drinków, po to, żeby ta woda była lodowata. Następnie odkrawamy część ziemniaka, wkładamy między drewniane szczypce lub po prostu podkładamy sobie drewnianą łyżkę. Chodzi o to, żeby nie przeciąć ziemniaka do samego spodu. Jeżeli zależy nam na czasie, możemy sobie te ziemniaki przez dziesięć minut podgotować. Skróci to nam czas pieczenia, pewnie gdzieś mniej więcej o połowę. Układamy ziemniaki w naczyniu żaroodpornym, dodajemy czosnek, cebulę, następnie polewamy wszystko oliwą oraz doprawiamy solą, pieprzem lub chilli. Warto też na każdego ziemniaka położyć odrobinę masła, bo to masło oczywiście spłynie natychmiast, i dołożyć trochę rozmarynu. Z masła powstanie taka emulsja, którą potem będziemy sobie te ziemniaki polewali. Wkładamy do piekarnika tak, aż będą miękkie. Trwa to różnie w zależności od ziemniaka, pewnie od trzydziestu minut do godziny. Posypujemy parmezanem i polewamy tym masłem z oliwą. Wychodzą przepyszne ziemniaki. No, przepyszne. <laughs> Zróbcie se. I dzisiaj Was zaskoczę. Polajkujcie. A czemu nie?